Sorry, że na tym filmie tak wolno gadam. Ty, Janusz Widelec, więc jak chcecie, to oczywiście dobrze, że na YouTubie jest taki przycisk, żeby przyspieszyć film. To sobie przyspieszcie, <laughs> jak wam przeszkadza. Hej, witam was serdecznie na moim kanale. Myślę, więc jadę. Z tej strony Janusz Widelec. <laughs> A mamy dzisiaj taki oto samochód, bardzo niedoceniany. Renault Safrane. Proszę bardzo. Pokażę wam w całości i zaraz wszystko opowiem. Ale dlaczego akurat ten samochód? E, otóż kilka e, ładnych lat temu, dziesięć lat temu, trafiłem, mój znajomy kupił taki samochód. I, znaczy taki, e, model wcześniejszy e, i tym prze, przed liftem, jedynkę, tak? I e, bardzo mi się spodobał, jeździłem z nim trochę e, i stwierdziłem, że razem z nim będę jakby używał go. No niestety tamten już był w bardzo kiepskim stanie i w końcu trzeba było go sprzedać na części. Później pojawił się następny z dwa zero silnikiem i też jeździłem nim dosyć długo, a, a w końcu z tym zamarzyłem, żeby kupić taką safrankę z najmocniejszym silnikiem, ten dwa i pół, i taka właśnie jest. Zaraz wam wszystko pokażę. E, może obrócimy ekranik. I tak to wygląda ten samochód. Myślę, że wygląda bardzo ładnie. Teraz może nie jest umyty, bo i tak ostatnio e, trafiałem z pogodą, że co umyłem, to zaraz na przykład spadł śnieg czy deszcz i tak to wygląda. To jest silnik dwa i pół. No jak widać, znaczy najmocniejszy to on nie jest, bo był jeszcze trzy zero V sześć, ale było bardzo podobnej mocy, a e, był bardziej awaryjny, bo to był ten francuski silnik. To jest natomiast ten, który był z, z, powstał we współpracy z Volvo. Przejdźmy dalej. E, No tak z zewnątrz to na pewno i tak widzieliście i zdjęcia gdzieś w internecie. E, Pokażę wam, jak, jak wygląda w środku. Z tyłu też bardzo dużo miejsca. Nawiewy są z tyłu e, też od klimatyzacji. O, zaraz pokażę wam też, jak się jeździ. Zobaczmy jeszcze, jak to wygląda pod maską.
Maska na teleskopach trzyma się sama, mam tu kartki jeszcze z przeglądów. Pięć cylindrów, ale rzędowe i mm, bardzo ładnie, bardzo ładnie to chodzi. Zaraz wam pokażę, zaraz się przejedziemy. Ma sporo, ma bardzo ładne wyposażenie. Mm. Ma bardzo dobre wyposażenie, szczególnie jak na tamte czasy. Mm. Elektryczne siedzenia z pamięcią, podgrzewane. To jest skrzynia automatyczna. Radio, kaseciak, ale mm, można przynajmniej kasetę z kabelkiem sobie umieścić. E, wygodne siedzenia takie welurowe bodajże tak. Mm, nawigacja. No i zaraz wam wszystko pokażę i przejedziemy się. E, właśnie wam pokażę tutaj ten komputer pokładowy, to może zgasimy. Jest klimatronik, ustawiamy sobie temperaturę. E, elektryczna, elektryczna podgrzewana przednia szyba, to jest dobra sprawa. No to oczywiście nawiew na szybę i panel nawiewu, najlepiej na automatycznym, chociaż można też sobie ręcznie ustawić, on nawet na niższą jest, fajnie działa. Tutaj mamy taki komputerek. Jest tu nawigacja, ale ta nawigacja działa, z tym, że no już nie, nie dzisiejsza. <laughs> No to nawet nie chodzi o mapy, tylko po prostu o, tylko po prostu też wpisywanie coś na tym to nie jest za wygodne po prostu. Ogólnie to wszystko działa, tak więc tak to wygląda. No, jak słychać, chodzi dosyć cicho. O, obrotomierz tak działa. No i przejedziemy się. Będziecie moim pasażerem. Postaram się wam wszystko pokazać. No i już się widzimy. A teraz przejedźmy się, będziecie moim pasażerem. Eee, chciałem tak umieścić, umieścić kamerę, żebyście widzieli trochę do przodu i żebyście widzieli też, co się dzieje na liczniku. I też e, słuchali komputera pokładowego, bo też jest to ciekawe. E, przykładowo, mm, przykładowo miałbym na przykład niezamknięte drzwi i bym zaczął jechać. No tak, a zaraz zresztą wam to pokażę, bo e, tak, najpierw ruszajmy i przykładowo Nie, nie mam zapiętych pasów.
Side lights faulty.
No właśnie. To akurat było ostrzeżenie od świateł. Wrócimy. Ale przykładowo właśnie, że nie, nie, zamknę, nie domknąłbym drzwi, tak?
Driver's door not closed.
No to już przypomina. I też mówi dokładnie, które, które drzwi, bo któreś czy tylne, czy, czy przednie, to mówi o tym i a, też przypomina o zapięciu pasów. A, i, i, i a, po prostu wszelkie rzeczy, tak samo te, no, techniczne, może nie wszelkie, ale techniczne sprawy, to znaczy na przykład było za mało płynu hamulcowego załóżmy, no to też o tym ostrzegał, tak? Czyli normalnie nawet w nowych samochodach raczej nie ma e, takiej kontrolki nawet, tak? Od płynu hamulcowego. No od oleju to jest, ale mm, też, no mówię, wszelkie takie ostrzeganie to jest głosowe i jest, nie jest taki jakieś wkurzające, tak? No przejedziemy się kawałek, pokażę wam, jak się jeździ. Jeździ się bardzo przyjemnie, yy, zawieszenie jest bardzo komfortowe, yy, nawet przy większych prędkościach yy, dobrze się prowadzi. Oczywiście no to już ma, ma już trochę lat, yy, tak, i yy, też nie można wymagać, żeby był to nowy samochód. Ja staram się też, żeby po prostu był jak najbardziej zadbany i żeby wszystko, co jest na bieżąco do naprawy, żeby, żeby to naprawiać. Mimo wszystko ma jakieś tam mankamenty, które jest trudno się pozbyć, ale to raczej takie drobnostki, które nie wpływają zbytnio na jazdę i mówię, praktycznie jeździ się jak nowoczesnym samochodem, nawet bym powiedział, że lepiej. No i właśnie, jak to przyspiesza? Jeszcze mamy tryb sport. Oczywiście jest to automat, więc może na manualu bym trochę szybszy. No ale, no, ale już mamy sto dwadzieścia na godzinę, tak? To było na sporcie. Także no, ten silnik dwa i pół naprawdę daje radę, a nie jest, a nie jest awaryjny, tak? Bym powiedział, że praktycznie jest bardzo bezproblemowy. Ja praktycznie rzecz biorąc tylko Raz na rok robię jakiś tam serwis. Mm, to co potrzeba, tak wymienić olej i jakieś tam ewentualnie bieżące rzeczy, ale e, to wiadomo, to jakieś tam raczej te bieżące rzeczy to są takie elementy zawieszenia, czy na przykład tam od w zależności od przebiegu, to na przykład tam świece i kable, tak, no. E, nie miałem żadnych jakichś takich strasznych napraw. Teraz nie. Teraz jedziemy bez trybu sport, e, też to nie jest gaz do dychy, bo też staram się aż tak nie piłować, ale naprawdę bardzo dobrze się zbiera. I też nie ma jakiegoś zbytniego hałasu, tak? Bardziej czuję pęd powietrza przy tej prędkości niż hałas z silnika czy z zawieszenia. Także mówię, nawet to jest w zależności jakby porównywać do jakichś samochodów nowoczesnych, ale jest mógłby konkurować. Tak, oczywiście, no może stylistyka nie każdemu może się podobać już po tylu latach, chociaż mi się podoba osobiście, tak? Ogólnie z wyglądu ten samochód i podoba mi się bardziej niż dużo nowoczesnych aut, chociaż no są oczywiście też nowoczesne auta, które mi się podobają. Chociaż są bardzo często robione na, na jedno kopyto, gdzieś że jakby komputer projektuje te samochody, a nie człowiek, nie, nie jakiś styliści. Często one są po prostu takie, no jakby zamienić na przykład znaczek, czy zasłonić znaczek, załóżmy jakiś, nie wiem, Key Seat czy coś takiego. I nawet chyba był kiedyś taki, takie, takie wywiady, tak, taka sonda uliczna, zasłonięto znaczki, no to ludzie tak naprawdę strzelali w różne marki europejskie i e, ciężko było odróżnić po prostu to od e, japońskie czy koreańskie samochody od, od europejskich, tak naprawdę to wszystko jest bardzo podobna stylistyka. Także, ale tak wracając do tego samochodu, to jeszcze miałem wam pokazać komputer pokładowy, nie wiem czy stamtąd będziecie widzieć, ale pokazuje on e, oczywiście średnie spalanie, średnią prędkość. Teraz mam o, to spalanie, właśnie, jakie to jest spalanie? No, tak szczerze mówiąc, to teraz komputer pokładowy mi pokazuje e, czternaście i siedem litra. To jest tak e, dosyć sporo, chociaż szczerze mówiąc e, to nie wychodzi mi tak, e, jak tankuję, tak, taka średnia.
Wydaje mi się po prostu, że os- bo ostatnio dosyć mało jeździłem. Raczej jeździłem na krótkich odcinkach, jeździłem w korkach i była zima, tak więc stał, był odpalony, żeby, żeby odmrozić szybę i to spalanie wzrosło. Jak tak jeździłem bardziej na co dzień i jeździłem też w trasie, to spalanie wychodziło mi mniej więcej około jedenaście i pół litra. No to na silnik taki dwu i pół litrowy to nie jest duże spalanie. Tutaj czuć przyspieszenie. No co, czuć lekkie drgania, ale to już tutaj poduszki pod silnikiem, pod skrzynią, prawdopodobnie tu jakoś tak okresowo trzeba je wymienić, chociaż chyba dlatego, że po prostu to były zamienniki. No, oryginał kosztuje chyba pięćset złotych. Ale być może, że trzeba będzie ten oryginał w końcu wymienić, bo tutaj te, te zamienniki, te poduszki pod, pod silnikiem to jakoś tak strasznie szybko się zużywają i czuć się takie drgania, ale to tylko przy mocniejszym przyspieszaniu tak naprawdę to aż takie bardzo irytujące nie jest. Jaka jest w ogóle historia tego samochodu, znaczy tego samochodu, bo historia ogólnie to nie będę wam tego opowiadać, bo na pewno to wiecie, jest dużo filmów na ten temat też jest. Ja lubię takie historie właśnie, jak w jakich okolicznościach ktoś kupił samochód i od kogo, jaka była jego historia. Więc tutaj z tego, co ustaliłem, to miał go od, nie, nie od nowości chyba, od jak miał ten samochód z pięć lat bodajże, to kupił go Polak, który mieszka we Francji, to właściwie taki pół Polak, pół Francuz, bo on całe życie mieszkał we Francji i jeździł, jak przyjeżdżał do Polski, to znaczy na początku jeździł nim tam we Francji, a później zostawił go tutaj w Polsce u swojej rodziny, która ma, prowadzi warsztat samochodowy, i zostawił go tutaj i po prostu jeździł nim tylko wtedy, kiedy przyjeżdżał do Polski, czyli tak tam raz na kilka miesięcy i robił tam po kilkaset kilometrów, no i wracał do siebie do Francji, a w tym czasie tutaj stał u, u mechanika, tak więc wszystko, co trzeba było robić na bieżąco, to, to ten mechanik robił. No i w końcu, bo już miał ten samochód no sporo lat, tak, to bo to jest dziewięćdziesiąty ósmy rocznik, no to w tym momencie ma on dwadzieścia trzy lata, tak? E, szczerze mówiąc nie czuję, <laughs> żebym jechał dwudziestotrzyletnim samochodem, czuję się, jakbym jechał normalnym, e, normalnym samochodem współczesnym, tak na przykład, nie wiem, wolę, wolę ten samochód niż takiego Yarisa, no chociaż nawet taki Yaris jest Ekonomiczny i taki zwinny na miasto i nic nie odmawiam temu samochodowi, bo Yarisa też może bym chciał kiedyś mieć ze względu na spalanie. No ale, ale, ale na pewno lepiej się nim bardziej komfortowo jeździ i jakby przyjemnie, tak? Takim samochodem niż niejednym nowoczesnym. Tak bym powiedział. Także no i w każdym razie kontynuując tą historię tamtego właściciela, ten Francuz po tam w tych chyba piętnastu bodajże latach, musiałbym policzyć dokładnie, w którym roku go kupiłem, jak w którym on kupił, chciał go sprzedać i no niestety już pod koniec, powiedzmy jak już padła decyzja, że by chciał sprzedać, no to już niezbyt o niego dbał, tak? Także czyli przez ostatnie tam mniej więcej rok, dwa lata użytkowania, no już niezbyt w niego inwestował, więc jak ja go kupowałem, to trzeba było no trochę, trochę w niego włożyć, żeby doprowadzić wszystko do ładu, chociaż też nie było tak, żeby nie jeździł, jeździł, tylko właśnie te poduszki pod silnikiem, zawieszenie, łożysko mm, już było. Ale na przykład z takich elektrycznych spraw, to praktycznie rzecz biorąc, to mi się tutaj nic nie psuło i działa i klimatyzacja, cały ten panel, cały, cały ten e, nawigacja, tak, no, której praktycznie nie używam, to jest tylko godzina i do wyświetlacz do radia tak naprawdę służy, e, ale mm, z takich elektrycznych spraw to w zasadzie zepsuła mi się tylko jedna rzecz, zaświeciła się kontrolka od poduszki powietrznej. No i się okazało, że tam po prostu pod, tutaj pod tymi fotelami elektrycznymi jest tam coś z wiązką, nie tak, że po prostu jak fotel jeździ przód, tył, to się ta wiązka gdzieś tam przeciera. I to w zasadzie tylko tyle. A, a tak, tak się mówi, że Francuzy to tak mają problemy z elektryką, tak? Ja bym tego tak nie potwierdzał. <laughs> Znaczy, w tym przynajmniej aucie, może e, takie budżetowe bardziej samochody były z jakichś tam gorszych materiałów, tak? I, i w tym tkwił problem. E, a tutaj e, było po prostu trochę lepsze jakościowo, ale było po prostu też e, w zależności jak kto użytkował, tak? Czy, garaż, czy garażował, czy nie był gdzieś tam na przykład, nie wiem, zalewany, bity i tak dalej, i tak dalej, naprawiany przez dziwnych e, ludzi, niezbyt się znających gdzieś tam wstawiane różne <laughs> elektryczne badziewie, że tak powiem, stawiali, albo gdzieś po prostu łączyli kable bez żadnego lutowania i tak dalej, i tak dalej. No ale ogólnie to ja jestem zadowolony z tego samochodu. Eee, zrobiłem nim E, z piętnaście tysięcy kilometrów przez chyba trzy lata, trzy cztery lata, no, czyli dużo nie jeździłem. Mm, No ale to akurat takie, takie miałem potrzeby, zresztą mam jeszcze drugi samochód i, i zazwyczaj miałem jakiś tam drugi samochód. No, na razie, na razie będzie tyle. Resztę wam powiem może e, później. No ale jak widzicie, wszystko tu jest w porządku. E, panowie coś sobie tutaj naprawiają. E, to jest taki punkt serwisowy. I to by było na tyle na dzisiaj. E, tu Janusz Widelec, dajcie łapkę w górę, oglądajcie i zapraszam do następnych filmów. Pozdrawiam.